Przemek Dzwoniarek na KSW 71, witamy pierwszy raz.
Witam serdecznie. <laughs>
Słuchaj, no ostatnio nie udało się dojechać, a teraz jesteś. Rozumiem, że jutro na ważeniu też będziesz i w sobotę na gali również będziesz.
Dokładnie, już tym razem nie uciekam, <laughs> nikt mnie nie porwie, jestem na ważeniu dzisiaj, jutro i podczas walki.
Słuchaj, w takim razie od kiedy ty wiesz, że będziesz się bił na KSW i od kiedy wiesz, kto będzie twoim rywalem?
Myślę, że już półtora miesiąca, 2 miesiące wiedziałem, że to będzie Mark, więc byłem w przygotowaniach przede wszystkim pod niego.
Słuchaj, no właśnie, Mark Doussis cięższy niż poprzedni rywale, lżejszy, jakbyś ty go ocenił?
Chodzi o Janusza?
Tak, tak. Na pewno inny, na pewno inny.
No szczerze, na papierze, na pewno inny jest, zdecydowanie inny, bo jest eksplozywny taki, lubi się bić. No myślę, że ten sam poziom, tak mi się wydaje, co nie? Bo Janusz też jest bardzo mocnym zawodnikiem był przede wszystkim, nie?
No wiadomo, że inne płaszczyzny dominujące, więc to raczej można się nastawiać na walkę w stójce. Natomiast jak widziałeś walkę z Damianem Piwowarczykiem, to myślisz, że właśnie to jest klucz do zwycięstwa, żeby go sprowadzić do parteru i tam się nim zająć, czy nie będziesz miał problemu z tym, aby tych ciosów trochę powymieniać?
Na pewno nie będę miał z tym problemu, żeby powymieniać troszkę ciosów, no ale też będziemy dążyć, myślę, że do sprowadzenia, bo myślę, że Piwowarczyk sobie dobrze z nim tam radził. To, że z nim parę razy rzucił, no to tylko publika mogła zrobić wow, a nic to nie zrobiło dla Piwowarczyka.
Myślisz, że z tych rywali, z którymi on się mierzył, to Damian był najcięższym wyzwaniem?
Tak, zdecydowanie był najmocniejszym jego rywalem.
A jest troszeczkę tak jak, no jest część fanów, która dyskredytuje Marka, jednak uważa, że no to te 7-1, to te 7 jest mniej warte niż to 1 tak naprawdę i jednak no to co tam się, że to jest trochę nabite jednak i to nie byli rywale, którym się można legitymizować, że to jest super rekord do 7-0, oczywiście do momentu walki z Damianem, czy jednak mimo wszystko, oczywiście nie ma mowy o lekceważeniu, szanujesz i wychodzisz, jak to mówi Mariusz Pudzianowski, do mistrza świata.
Tak, zdecydowanie szanuję to. Wygrał te walki, no to musiał z siebie dać też wszystko. Ci zawodnicy też mu postawili opór na pewno jakiś. Czy to było naciągane, nie wiem do końca. Naprawdę jest dobry, solidny chłopak. Przygotowany jestem na dobry bój z nim, więc myślę, że będzie dobra waleczka.
Słuchaj, no tutaj zastanawialiśmy się nad twoimi przygotowaniami, a mianowicie nad szyldem, pod którym będziesz wychodził i narożnikiem, trenerami, kto którą płaszczyzną się zajmował, więc w sumie tak naprawdę teraz debiutujesz, już wcześniej trochę o tobie wiedzieliśmy, bo tak naprawdę pytaliśmy Wojtka już o ciebie trochę, no ale się finalnie do walki nie doszło, więc ty nam powiedz, jak to wyglądało z tymi przygotowaniami, czy w ogóle może jakieś jeszcze były wyjazdy, obozy?
Było tak, przygotowania były u nas w klubie, u Grześka Szulakowskiego w MMA SoloTeam Namysłów. Były też przygotowania w Samuraju z Arturem Gwoździem i z Michałem Michalskim. Będzie też u mnie w narożniku jako drugi trener. Były plany jeszcze gdzieś wyjechać, no ale niestety przez ostatnią sytuację no niemożliwe było wyjechać do Poznania, na przykład tak jak ostatnio się przygotowywałem, bo mam 3 razy w tygodniu dozór, <laughs> więc to by było troszkę chore, tyle kilometrów jechać, wracać, później znowu jechać na trening, więc skupiłem się u nas, u Grześka Szulakowskiego na treningach, u nas w mieście plus w Samuraju u Michała Michalskiego.
Mhm.
Czy będzie w narożniku w takim razie poza Michałem Michalskim również Grzegorz Szulakowski, jeszcze ktoś?
Tak, przede wszystkim Grzegorz Szulakowski jako pierwszy trener, Michał Michalski drugi i mój przyjaciel, który zawsze jest ze mną na narożniku, Łukasz Wysocki. Od zawsze, mój sparring partner i z maty od zawsze jest w każdej walce.
Cofnijmy się trochę do tego feralnego stycznia. Ja chcę zapytać, co ty w ogóle poczułeś, kiedy okazało się, że nie zawalczysz, kiedy wszedł Dylan? Czy czułeś, że taka życiowa szansa na zawsze być może wymyka ci się z rąk?
Wiecie co, miałem podpisany kontrakt na więcej walk oczywiście, no ale ta sytuacja gdzieś tam z tyłu głowy była taka, że może to być ostatnia moja szansa. Gdzieś mnie to troszkę przygniotło, no ale dzięki włodarzom, mojemu menadżerowi Arturowi udało się dalej dopiąć tego, co ja, o czym kiedyś marzyłem, jak byłem małym dzieckiem, żeby wystąpić w organizacji KSW, więc cieszę się, że dali mi drugą szansę i że tutaj jestem z wami.
A jak ty podchodzisz do starć, które finalnie się nie odbyły? Bo w pewien sposób na pewno byłeś nakręcony na Wojtka Janusza, to też czy masz w swojej głowie, że musisz koniecznie stoczyć taki pojedynek, który niegdyś tobie odwołano, właśnie z Wojtkiem w tym przypadku?
Wiecie co, czy muszę, czy nie muszę? No nie wiem, o tym teraz nie myślałem. Miałem nowego rywala, przygotowywałem się pod niego typowo. Jak kiedyś dadzą propozycję z Januszem zawalczyć drugi raz, <laughs> drugi raz, <laughs> pierwszy raz, ale drugi raz nas zestawią, no to nie ma problemu. Pewnie, że skrzyżujemy rękawice, dam mu tą szansę, bo to ja po prostu wypadłem, ja go zrobiłem w balona tak jakby <laughs> i myślę, że może kiedyś dojdzie. Zobaczymy, to wszystko zależy u włodarzy.
A jak w twoich oczach rysuje się ta walka, która odbędzie się, no być może równolegle na gali Fight Exclusive Night z Łukaszem Klingerem? Jak typujesz Wojtka Janusza, czy może Łukasza?
No, typuję Wojtka, szanuję go jako przeciwnika byłego, jako zawodnika, więc życzę mu wszystkiego dobrego i oby jutro w sobotę wygrał.
Słuchaj, teraz z perspektywy fana mamy taką grubą kolizję w sobotę. Trzy z czterech największych organizacji w kraju robią galę jednego dnia. KSW, FEN i Armia Fajna. Z perspektywy fana, jaki ty byś podjął wybór, wiadomo jakie są karty, siedzisz na kanapie, no fani na grupie, generalnie w internecie, na wszystkich forach nie ma wątpliwości, bo ta karta jest naprawdę mocna, ale umówmy się, najlepsza karta Fenów w tym półroczu, jak ty byś jako fan to rozwiązał?
Ja jako fan wybrałbym KSW tak naprawdę, nie, że tutaj jestem, ale zawsze gdzieś była dla mnie, to jest najlepsza federacja w Polsce i w Europie, choć tak jak wspomniałeś, Fen naprawdę postarał się, zrobił taką kartę, że i też walczy dużo od nas Artnoxów, walczy Kreśka Opas, Jacek Jędraszyk, na którego też bym pooglądał i zobaczymy, jak to będzie. Ja mam pierwszą walkę, więc może na pewno zdążę gdzieś tam na ich waleczkę zobaczyć, więc stawiam na KSW, ale tam jest też mocna bardzo karta w Fenie.
No właśnie, teraz płynnie chcę przejść do drugiej części tego pytania, na którą walkę czekasz tutaj najbardziej? Na te sportowe zestawienia w czubie, czyli Mańkowski, Torres, Ziółkowski, Rajewski, czy jednak interesuje cię trochę, co się wydarzy w walce Różalski, Zimmerman albo Szpilka, Radczenko?
Tak szczerze, Różal oczywiście to też jest weteran, bardzo dobry zawodnik, też czekam na jego walkę i oczywiście czekam na Ziółkowskiego i Mańkowskiego.
Dobrze, to chyba wszystko wiemy w takim razie.
Jeszcze jedno pytanie, bo pamiętam twoją walkę z moim klubowym kolegą Sewerynem Kirsibelem w Mistrzostwach Polski w Bliskim Kontakcie. Zdobyłeś tam ten tytuł, to też czy to właśnie ta walka w KSW spowodowała, że nie broniłeś tego tytułu?
Nie, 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 walka w KSW mi nie przeszkodziła, w tym przeszkodziło mi tak jakby w pracy. Nie powołali mnie do Mistrzostw Polski Służb Mundurowych, wojskowych w tym roku. Jakaś kara za to, co się stało prędzej.
A, rozumiem.
To wszystko od nas w takim razie. A, to dwa słowa jeszcze o wadze, bo widać, że jednak waga wchodzi i to zbijanie wchodzi, jak zawsze cię pamiętam, dużo masywniejszego, także ile tych kilogramów zostało?
Zostało dzisiaj rano było 2 kg, jeszcze z posiłkami, więc myślę, że waga schodzi idealnie, czuję się bardzo dobrze, więc jak coś to może jedna wanna, ewentualnie nic. Jeszcze jak dzisiaj sobie podjem, no to może jedną wannę zrobimy.
Ponad stówka będzie w klatce?
<laughs> Myślę, że tak, chcę tak 98, żeby się dobrze czuć, a tak mówiłeś, na co dzień zawsze było 104, 108, byłem 2 razy większy, no ale to się przełoży wszystko w klatce, szybkość i przede wszystkim tlen.
Wszystkiego dobrego na tą sobotę życzymy.
Dziękuję bardzo, widzimy się w ringu.
Dziękuję bardzo.